O, cię kręcę.
O. I, i dlatego się bałem, bo tutaj widzę, że...
Aha, o kurka. Uhu, uhu. Co, barek tu był?
No.
To jakieś dziwne czujki są, nie? A to jest korytarz.
I to są czujki od dymu.
Aha. A dziwny korytarz, ty.
Okres.
Patrz. Ja cię kręcę. A to co? Jakiś dziwny przycisk.
Tu masz centralkę przeciwpożarową.
Uhuhu.
A tu masz centralkę alarmową.
O.
I jest
Odłączono.
odłączona.
O, Samsung S plus.
Orange, z Orange.
Mhm.
Wykaz czego?
Księga środków trwałych.
Kurde, ale nawet dość, dość dużo tego jest, już się biorą za to, ale
No, ale jesteśmy w dobrym czasie, wiesz.
już na prąd się nie załapiemy, ale też T P.
No.
Tu zapasowe klucze do wszystkiego.
No.
A nie wiem, czy no widziałeś u góry jakiś nadajnik jest, czy co?
Chyba nie właśnie, bo bym zwrócił uwagę na to.
To mi się ta serwerownia tylko tak nie podoba, żeby się na coś nie wbić.
Czujki out są.
A, no to dobrze, no to można.
Tak mi się wydaje, nie? Że tutaj raczej, bo tutaj coś było, ale to jest przeciwpożarowe chyba.
Tak, no to tu <laughs> kabel.
No.
O, szafa pancerna i otwarta.
I co to było?
Pusto. Tu wszystkie dokumenty widać były prawidłowo skasowane, a nie...
No. No. To się szanuje.
Ale centrala od monitoringu i zacz na ile wyjść.
O, cię kręcę, no.
Że te kamery...
O, i co, to się przełączało tak? O, i masz te nawet do podziału, nie? Wszystkich.
Mhm. Czy mogłeś ustawić ile tam?
Tak, ale fajne.
Kurde. A tu już masz co, switche czy centrala cyfrowa od alarmu, od tego? To jest jakiś tam U V do sprawdzania banknotów chyba.
Aha, no banko, tak, no.
Nie, to switch zwykły.
O, cię kręcę.
O. I, i dlatego się bałem, bo tutaj widzę, że...
O, cię kręcę. Są R J-ki wszystko?
No, to jest skrętka wszystko.
Ja. Lodówka.
I telewizor od monitoringu.
Ja.
Nawet ma wypalone, patrz.
Ja pierdzielę.
No.
Schody jakieś, by byś mógł sobie...
Yeah. <laughs>
Tu masz centralkę telefoniczną najprawdopodobniej.
Tutaj.
No.
Aha.
Prawdopodobnie. Nie jestem stu procent pewien, bo akurat w telefonii nie siedziałem.
No, no, no. To co może? Prawo. Aha, wejście kolejne, bezpieczniki. To co tutaj patrzymy? To może akurat na korytarzu wyłączę. Yeah. Ale ładnie. Ja cię kręcę.
Wszystko wy, wyczyszczone. Ja jestem, ja jestem ciekawy, czy to było wyczyszczone, jak było likwidowane, czy ktoś tu tak dokładnie to wyczyścił.
Tak? Wiesz co, patrząc na mm, ten ośrodek, który jest, to tam też było fajnie wszystko wyczyszczone, wiesz?
Mhm.
Także myślę, że to fajnie oni wyczyścili, zadbali o to. <clears throat> A łazienki, tak? Ja bym chciał zobaczyć właśnie łazienkę od tej strony. A i tutaj mamy stołówkę od razu. I kamerki.
No to jest ta kamera, na którą się, się ja natknąłem.
Aha.
Tylko że, że ta centrala no tak średnio.
No, także możemy być pod tym względem spokojnie akurat.
Po drugie, tak mi się wydaje, że tu w ogóle prądu nie ma.
No.
Patrząc, że już tam część instalacji jest zmieniona. O, a tu nawet wózek mają, żeby sobie wywozić.
No.
O, tu
O, pierwszy pokój, tak?
krzesła stare. A już chciałem mówić, że o dziwo krany są, ale już nie.
No, już ktoś się zabrał za to. Ale wejścia jako takiego nie ma, dopiero jak jest otwarte okno, to jest wejście.
Mhm.
Lampy, no.
Informacja P K P.
No, ale ten korytarz robi wrażenie mega. A co tu jest, ty? Chodź zobaczyć.
Co?
Przenośne światło?
Zaraz to zobaczę, tylko poczekaj.
E.
Nie, prądu nie ma.
Ale patrz, kogoś zainteresowały bardzo te światła, te oświetlenia.
Może tam jest...
O! Czyli co, każdy, w każdym pokoju jest taki telewizorek?
O kurczę, jak w każdym pokoju taki telewizorek był, no to kurde.
No.
Kurczę.
No H D M I, chłopie.
Tu miałem się lampę U V.
U V. Aha, żeby co, owady?
Najprawdopodobniej. Nie wiem, że żeby pomieszczenia czyścić.
Dziwne.
Praca ciągła i ile sekund. To mi wygląda na lampę U V.
O, a tu co to taki gardiarz?
No tu ktoś się bardzo postarał.
O, o Jezu.
A to wygląda, jakby prace trwały.
No, aha, bo tu przecieka. A jest gaśnica. Pewnie ta, która jest na korytarzu.
Ta. No, pusta gaśnica.
Albo prace trwają, albo ktoś porzucił pracę.
Mhm.
Tylko z jakich, z jakich względów.
Ty sztuczny?
O, masz te telefony i telewizję.
Tak, sztuczny.
Masz telefoniczne, tu telewizyjne.
O. O, faktycznie, patrz. W każdym pokoiku był. Szkoda, że światła nie odpalimy.
No tak. A tutaj widzę, podnosili ręcznie.
Chodź, o kurka. O, ja cię kręcę. Ty, ale po co ta drabina tam?
No coś przygotowują, coś tam musi być do wniesienia.
Myślę, że oświetlenie. Idę. O, cię kręcę.
Jest podobna zastawa, co tam była.
No.
Te kubki z tym wzorkiem.
Uhu, uhu. Ładnie.
Sztuciec.
Sztuciec, no. A to będzie ciekawie. Dziwne, tak musieli wydawać tutaj. <laughs>
To widać, że jakoś to no, adaptowane było, no bo co, z poziomu tego musiałem się...
No, tak dziwnie, nie? Trochę. Są nieupoważniony wstęp wzbroniony. Ciekawe to sala. A jeszcze ciekawsze, jakby tu światło było, nie?
No to tam się kąpią ludzie i dlatego tutaj nie szedłem przodem.
No, ludzie. No, wiadomo. Dobra, to idziemy zobaczyć do kuchni kuchni. O, pokój z tym, z tablicą.
O.
Grill jednorazowy. Już niektórzy z grillem byli na urbexie. Skończyli nie wiadomo jak. <laughs> Ale po co komu? O, właśnie, jest kuchnia. Oj, piwnica. Tak?
No i słucham.
O, no to ogarniamy najpierw tutaj.
No, jakie tu fajne dystrybutory do mydeł.
To są do mydła?
No, no tam do tych płynów tam różnych. Gazówka.
No, kuchnia takiego zwykłego, normalnego typu, ale... Co to było?
No ja byłem.
O, tu jest wyjście.
Windy towarowej brakuje.
No, dziwne tutaj tak skonstruowane to jest. O, kolejna zastawa. Jakieś chłodnie? Nie, zwykły magazyn.
Z Ikei.
Mhm. Ja, faktycznie. To nieźle po kosztach poszli. System higieny. No bez sensu. Myślę, że to było jakoś adaptowane. Albo jakiś dobudowany był część budynku.
No sądząc po kafelkach w piwnicy, no to jest no, na pewno dość stare.
Aha.
Ta część no, obiektu. Nie wiem jak inne, bo trudno jest się odnieść, ale jak zaraz zobaczysz kafelki. O, a ja tu widzę wychodzoną ścieżkę.
U.
O, jaka tabliczka.
No.
Ja myślę, że tutaj to się dopiero działo.
No, kotłownia.
Hmm? Piece ropne?
O ja, no. Ty, żeby tu czegoś wylanego nie było.
No tu jest ropa. No to jak, jak to jest od, czyli z lodówki, bo to też tak pachnie.
O! Mhm. Rozdzielnia?
Mhm. Tu trzeba uważać na prąd.
Idź to po swojemu ogarnąć.
No i już tutaj no wiem, czemu ścieżki no wydeptane.
Aha.
O! Ojej.
Co tam?
Prąd. W sensie licznik działa.
Oj.
Oj, i tu też jest prąd, czyli trzeba...
Oj. Nie, dobra, to jest pusto, nie ma co, a też te opary.
Tak nie jestem pewien, co to jest.
No. Idziemy na górę.
No jeszcze tutaj nie było.
Mhm. Tu jeszcze gorzej śmierdzi.
Jednak ktoś pachnie stąd, to, to może tak pachnieć. No, tu taka komórka.
Dobra, lecimy. Dobra, teraz cicho. Zobaczymy, czy nikt nie czeka. Hm. Tu było zaplecze od dostaw chyba.
Tu jest ogólnie nowa wkładka.
No. O.
I tu tędy, nie wiem, albo to jest stare, ale tu tak jakby było wejście dla osób zabezpieczających budynek.
No. O. Oj, oj, oj. Ja czuję przeciąg.
Ja czuję niepewność.
Mhm.
Pomiarową. Ojej.
Co to jest? Co to są za...
To są worki do pakowania pieniędzy chyba.
A tyle tego?
No pamiętaj, że jak kiedyś utarg cały, to się właśnie w taki sposób. Utarg pensje dla, dla pracowników.
W sumie ta.
Przemioty inne, bo tu
Mhm.
jakaś blaszana dobudówka w ogóle.
Cio? A, luz. Nie. Chodź, szybko. Słyszałeś? Słyszałeś to?
Czy Albo to się naprężają te plastiki, one tak mają, że one tak trzaskają.
No. Ale ty słyszałeś.
No, no, no słyszałem. I to był taki trzask. Dobra, to się załamuje, się wystraszyłem. I to tak by były trzas, trzaskania tych plastików, bo na nie słońce świeci. I tu masz no pozaklejane kratki wentylacyjne.
Czekaj.
No i to ten plastik się rozpręża.
Tak? Nie.
Co ktoś po dachu, po dachu chodzi. No. Albo tak blacha pracuje, bo tam pod podwórku to idzie.
No nie.
A zwierzę jakieś.
Takie ciężkie.
Idziemy na schody.
Ale jak ktoś po dachu chodzi, to znaczy, że to chyba nie ochrona, co? Nie no, raczej nie, co?
Tu słyszeliśmy. No nic nie ma. No dziwne.
No. Wow. O kurde. Ale ładne.
U, tu się paliło.
No. I co? Czysto, nie?
No czysto.
No i dobrze. Ale to ładne jest. A pokoje to raczej nic ciekawego, nie?
Ciekawe, czemu tu wtyczki angielskie są.
Może mieli ten utarg na telewizory takie.
Bo praktycznie wszystkie no, pomieszczenia mają właśnie ten, ten zestaw gniazdek, czyli trzy angielskie, tu niebieskie, tu niebieskie.
Hm.
O.
O, kolejna jakaś mini stołówka. Wyjście na dach. O!
I kuchenka taka.
Ale to ładne jest.
Podałem te wszystkie kolory, takie lata dziewięćdziesiąte.
No.